Jesteśmy w miejscowości Horni Misecky w Czeskiej Republice, skąd dzisiaj udamy się na Panczawski Wodospad. Jest to największy wodospad w Karkonoszach o wysokości 148 metrów. Dla porównania Kamieńczyk ma około 28 metrów. A teraz zmierzamy w kierunku przystanku autobusowego. Czesi mają na tyle fajne rozwiązania, że autobusem komunikacji miejskiej można wjechać pod samo schronisko. Jest to koszt 50 koron w jedną stronę, czyli niecałe 10 zł, a zaoszczędzi nam to jakieś 4 km i 400 metrów przewyższenia. Do tej miejscowości, czyli Horni Misecky, Górne Miseczki, dojedziecie ze Szklarskiej przez Harrachov. To jakieś pewnie 30-40 km. No i można stąd podziwiać czeskie Karkonosze. Odpowiednik śnieżnych kotłów. Nazywają się one Łabskie Jamy. Jest autobus. Jednak nie załapaliśmy się na tamten autobus, ale za chwilę podstawiony został pusty. No, fajnie nas wiózł ten autobusik. Piękne widoki. No i podniebny autobus, bo tak można chyba go nazwać, dowiózł nas na miejsce. W razie niepogody jest się gdzie schować. Obok klimatyczne schronisko z tarasikiem, z którego można podziwiać widoki. Idziemy czerwonym szlakiem na Panczawski Wodospad. Następnie do Łabskiej Budy i do źródeł Łaby, jeżeli pogoda dopisze.
Co ciekawe, nie było żadnej opłaty za wstęp na teren Karkonoskiego Parku Narodowego. No chyba że jeszcze przed nami gdzieś jest jakaś bramka. Urokliwa, z samymi szczytami Karkonoszy. No i nie potrzeba jakiegoś wielkiego wysiłku, żeby tutaj pospacerować. Bardzo fajna opcja. Polecam. Jak będziecie gdzieś w polskich Karkonoszach, przejedźcie na czeską stronę. Tutaj jest naprawdę przepięknie.
Škoda, že neumíme lítat, to bychom tam byli rychle.
No i chyba te czeskie Karkonosze są dużo bardziej urokliwe od naszej części. A po drodze mijamy oryginalny schron. Mijamy schron. Był tutaj pas umocnień sudeckiej. W oddali widać stację przekaźników na śnieżnych kotłach. O, stacja meteorologiczna i przekaźnikowa spowita we mgle, także pewnie znowu niewiele będzie widać. A my zbliżamy się do odpowiedników śnieżnych kotłów po stronie czeskiej, które nazywają się Łabskie Jamy. Trzeba przyznać, że widoki tutaj są ładniejsze niż po polskiej stronie. Po prostu tych gór jest więcej. U nas się tylko schodzi bezpośrednio do Szklarskiej albo do Karpacza.
Taki fajny kamienny mostek. A, tam spada nawet do jakiejś łabskiej jamy. I strumyk sobie tutaj płynie najprawdopodobniej w przepaść. Tak pięknie, że zamiast 4 godziny to do wieczora nie dojdziemy. Bardzo duże to schronisko. Ślicznie położone. Wita nas duch Karkonoszy. No i co my tu mamy? To czarna lemoniada, czyli z beczki. Pół litra 70 koron. Fanta Sprite 75 koron. Polewki mamy czosnkową za 90 koron, czyli niecałe 20 zł. Gulaszowa 90 koron. To chyba coś zjemy. Parek, czyli parówka. Co my tu jeszcze mamy? Pilsner półlitrowy 90 koron. Kozel półlitrowy 75 koron. Całkiem, całkiem. Sama obsługa. Chodzi się z tacką i nakładają, co się zamówi. Szliśmy ze schroniska, nie jedliśmy nic, bo mamy konserwę, którą zjemy na śnieżnych kotłach. Jak dojdziemy.
Od Łabskiej Budy żółtym szlakiem idziemy na kotły śnieżne. Schronisko zostało już w dole. Widoki przepiękne, pomimo chmur. Zobaczymy, czy coś dzisiaj będzie widać na śnieżnych kotłach. W oddali widzimy łabskie jamy, czyli łabskie kotły. A my za chwilę dojdziemy do śnieżnych kotłów. Po drodze mijamy kamienną studnię. No a nie, no to pewnie czysta jest woda, także można nabrać już. Powyżej tego źródła nic nie ma. Obserwatorium ponownie w mleku. Także udało nam się przyjść o odpowiedniej godzinie. Tak to się zrobiło po polskiej stronie. A teraz czerwonym szlakiem szczytowym, czyli głównym szlakiem sudeckim, idziemy do schroniska Czeska Buda. Później zejdziemy do źródeł Łaby i powoli będziemy wracać. Przed nami spowity we mgle Łabski Szczyt.
Tą rękę to by go rozerwało.
Formacja skalna Wiolik, jak napisane. Rosną tu mchy i porosty niespotykane nigdzie indziej. W tym miejscu schodzimy z czerwonego szlaku, wchodzimy z powrotem na teren Republiki Czeskiej. Żółtym szlakiem idziemy do źródeł Łaby. No i dochodzimy do źródeł Łaby, jednej z najdłuższych rzek w Europie. Łaba ma około 1200 km, przepływa przez Czeską Republikę i przez Niemcy, a ujście ma do Morza Północnego. A i chyba wyschło źródełko. Zaraz zobaczymy, czy to faktycznie źródła Łaby. Gdzie tam wyschło? Herby większych miast, przez które przepływa Łaba.
Jest Hamburg, Drezno. Fajne miejsce, aby odpocząć podczas wędrówki. Ławeczki z takim widokiem. O, po krótkim odpoczynku ruszamy w dalszą drogę. Do końca wycieczki pozostało nam jakieś 3,5 km. Oj, coś nam się pogoda zaczyna psuć. Grzmi, wiaterek zaczął mocniej wiać. Ciekawe, czy zdążymy. Mam jeszcze jakieś 2 kilometry. A to dowód na to, jak szybko pogoda potrafi się w górach zmienić. Dopiero co świeciło piękne słońce, a za chwilę zaskoczy nas burza. Miejsce na wypoczynek i schron. W razie czego można się schować przed burzą. Elegancko. Zatoczyliśmy kółko. Powoli wyłania się schronisko. Łabska Bouda. Piękny dzień. A stąd mamy piękny widok na Góry Izerskie. A schronisko nazywa się Vrbatova Bouda. O, duża kolejka do autobusu.
Tady mají pár jídel a ty mají prostě od rána nachystaný a nemají čas dělat hranolky.
Za bilety na autobus płaciliśmy jednak po 60 koron, a nie po 50, także wyszło 120 koron. Co ciekawe, nie płaciliśmy za wstęp do Parku Narodowego. Wygląda na to, że mają bezpłatny.